No witam. Jak wspominałem, miernik przyszedł do mierzenia pH. Zakupiłem i zakupiłem też yy, do kalibracji. Znaczy yy, przy mierniku są do kalibracji yy, dwa środki. Jeden jest yy, sześć, no sześć pH, sześć osiem pH, drugi jest cztery pH. To trzeba rozmącić w wodzie destylowanej po prostu i zrobić pH, raczej no skalibrować yy, no, yy, to urządzenie do mierzenia pH. Yy, ja sobie zakupiłem większe yy, buteleczki, bo wiadomo, że będę yy, chyba częściej to robił. No i zaraz skalibrujemy, bo już nawet go nie odpalałem, skalibrujemy go yy, i pomierzymy wodę. Tu mam wodę ze studni, z tego stawu jest ta, a ta jest z tamtego, co są ryby. I tu mam wodę destylowaną, co po każdym powinno się ją, po każdym zanurzeniu w innym, w innej wodzie powinno się ją przepłukać i wytrzeć szmatką. No dobra, zrobimy teraz kalibrację tego urządzonka. Kalibrację się robi tak, włączamy urządzonko. Mamy i teraz wkładamy pierw do małego i trzymamy minutę, minutę i naciskamy przycisk kal. Raczej wróć, trzymamy minutę w, w, na przykład w czterozasadowym i później naciskamy przez pięć sekund przycisk kal i powinno nam się skalibrować. Dobra, próbujemy, czy nam to wyjdzie. No dobra, minuta minęła. Chyba to w tym jeszcze trzeba było nacisnąć. Przez pięć sekund i wyciągamy. I teraz możemy sprawdzić, ile jest. Nie wiem, zobaczymy. Teraz woda destylowana. No i co, wrzucamy, wrzucamy teraz do drugiego i znowu trzymamy minutę. No dobra, minuta minęła, naciskamy. No i myślę, że coś tam mruga, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że mamy skalibrowane. Dobra, teraz zaczniemy sobie mierzyć wodę.
No dobra, zaczynamy teraz mierzyć wodę. Mamy zero. Pierwsza woda idzie ze studni. Nie wiem, czy widać. Ze studni mamy no sześć, sześć dwadzieścia. To jest pH ze studni destylowanej. Wytrzemy troszkę szmatką. Pardon, że się tak telefon kiwa, ale jedną ręką to robię. Dobra, teraz yy, ze stawu tego, co napuszczałem. Powiem wam, że dobre pH jest. sześć dziewięć, sześć siedem, siedem, siedem pH jest. To, co jest napuszczane. A teraz zobaczymy, ile pH jest w tym stawie, co są ryby. Jestem bardzo ciekaw. Jak nie będzie dużej różnicy. Nie, siedem to sześć. To jest dobre pH, można wpuszczać ryby. A teraz patrzymy, jakie pH jest. No, powiem wam, że tam, gdzie są ryby, jest sześć sześć. Naprawdę yy, pH jest dobre wody. Można, można naprawdę ryby, mogę już ryby przepuszczać, nie czekać. Bo chyba ryby można wpuszczać od sześciu do siedmiu pH, jak są, to e, można wpuszczać ryby. Jeszcze raz sprawdzę wodę ze studni. Już nie pamiętam. Aha, musiałem, nie zapomniałem przemyć. Naprawdę dobre urządzonko, powiem wam. Jeszcze raz ze studni. sześć i siedem. To ze studni ma takie same pH, co ryby w stawie mają. No, sześć i siedem. Już nawet teraz nie wycieram, tylko przepłukuję w wodzie. A teraz tu, gdzie tą, co wpuszczałem, wszędzie sześć i siedem. To coś chyba jest nie tak, muszę je czekać, wysłać. No ale, ale się sprawdza i myślę, że e, przepuszczam ryby e, do stawu, bo coś tam mają za ciasno. Widzę, że już bardzo dużo pływają e, po bokach, no nie? Nie wiem, albo muszę w pompę włączyć dotleniającą, albo nie, no przepuszczam je, szkoda. Myślę, że pH jest dobre, nic im nie będzie. Jak się podobał filmik z testerem. Testerek. A, jeszcze później teraz, jak się ten tester y, y, później schowa, to wrzucić, y, zalać do tego korka, troszkę wody wlać, obojętnie której pH. Niech sobie stoi, tylko nie destylowane, niech sobie stoi, zalane będzie wodą, żeby ta dioda nie wyschła, bo mówią, że się psuje, no ale tam to kosztuje chyba dwadzieścia siedem złotych, powiem wam, że Ale naprawdę jest yy, pożyteczny. Jeszcze raz sprawdzimy w studni wodę, ale będę teraz jeszcze raz pomiar zrobimy. Ale myślę, że chyba może nie knocę tego. Studnia. A, wyłączył mi się. Jeszcze raz. Studnia. sześć, siedem i trzy. Destylowana, wycieramy, przedtem nie wycierałem. Staw napuszczany wodą. No i siedem, siedem, siedem i pół. siedem, no siedem, siedem, zero osiem. A teraz staw, co są ryby. sześć siedemdziesiąt jeden. Powiem wam, że to są yy, znikome. Wszystko jest taka sama woda. I chyba rybom nic nie będzie, przepuszczamy. Dobra. Jak się filmik podobał, proszę nacisnąć jakieś tam głupotki. I do następnego. Teraz to już będzie wędkowanie. Ale jeszcze chciałbym powędkować w tym stawie małym, są ryby wpuszczone, bo tam jest duże zagęszczenie. Zobaczymy, zobaczymy, jakie brania będą. Ale to dzisiaj mamy czwartek. To w sobotę rano zaatakujemy, coś tam wam rzucę. Zobaczymy, jak to będzie wszystko grało. Na razie.